Powiem Wam, pierwszy raz tutaj w ogóle widzę już po założeniu tego, w związku z tym nie będę się tutaj nie będę, nie będę się tutaj mądrował, co i jak i tak dalej. Później się najwyżej Rafała jeszcze podpytam. Natomiast tak, pewnie tutaj jest tak, baza dowodzenia E S, nie wiem, czy tam znacie, dwadzieścia pięć, piana pur. Jeśli chodzi o kwestię podłogi, pod spodem jest garaż, ale tutaj pod spodem mamy piętnastkę styropian od spodu, czyli cały dół jest tutaj zaizolowany. Jeśli chodzi o kwestię wszędzie dookoła z zewnątrz. Cześć! Cześć i czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Nasi stali widzowie już pewnie domyślają się, gdzie kręcimy ten odcinek dzisiejszy. E, Grodno, Grodno Dwór, Stadnina, Klub Jeździecki, mój drugi, trzeci dom. Za moimi plecami chata, w której mieszka moja druga mama, moja mama chrzestna, tak? Halinka. Dwa dni temu, tak? Dwa czy trzy? Dwa dni temu chyba jakoś tak odbieram telefon. Godzina, nie wiem, tam była chyba z dziewiętnasta, dzwoni Halinka, mówi, słuchaj, przyjeżdżaj. Ja mówię, o co chodzi? No przyjedź, pogadać chciałam. Ja mówię, no ale ja mówię, no dobrze, no to wiesz, tam Milenkę zorganizuję czy coś, to może tam za tydzień, może za dwa tygodnie wpadnę. Ja teraz w ogóle tam opowiem wam taką historię, ale w międzyczasie już idziemy, bo idziemy do, do, do domu, który, pamiętacie, w jednym z naszych ostatnich konkursów, trochę wieje, ja nie mam mikrofonu, było do wygrania pobyt w Kuźni, tam gdzie mieszka Kasia. Nie wiem, czy tam pamiętacie, z tego co wiem, to już tam chyba konkurs został rozstrzygnięty, albo przynajmniej Kasia już tam wybrała kogoś, kto będzie mógł spędzić tam bodajże weekend, z tego co pamiętam, o ile pamięć mnie nie myli, i, i spędzi tam w Kuźni. Także, a to będzie w momencie, kiedy Kasia się z Rafałem przeprowadzą tutaj na górę, tak? E, no dobrze, dobrze. I, i e, chciałem, wiecie co, chciałem wam pokazać z tego względu, że w ogóle zobaczcie, jak koń pięknie tam sobie biega. Nie wiem, czy to widać. Nie, nie będzie widać chyba. No dobrze, słuchajcie. E, pokażę wam, ponieważ e, Kasia z Rafałem założyli sobie pompę ciepła i mają tam ogrzewanie. I ja później chyba jeszcze dogram materiał, żeby tam nie było żadnej wtopy odnośnie tego, ile tam zapłacili za prąd. Także jeszcze się podpytam Rafała, albo go gdzieś tutaj złapiemy, spotkamy. Ponieważ był bardzo mały rachunek i biorąc pod uwagę, że chyba to jest ogrzewanie dwieście czterdzieści metrów, my sobie zaraz zerkniemy, dobrze? A w międzyczasie będę wam opowiadał historię związaną z Halinką, z tego względu, że w ogóle numer jest taki, że szkoda gadać. Słuchajcie, ja to specjalnie nagram, zrobię. Później to wrzucę na, na recenzję. Cześć Maciej.
Cześć. Nagrywam odcinek. Cześć, poznajcie.
Maciej.
No, Maciej jest bratem Rafała.
Rafała.
No. Dobra, lecimy teraz, zobaczymy sobie kotłownię.
Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć. Cześć, czołem. Nagrywamy tutaj kolega Macieja. O, tak wygląda kotłownia. I teraz tak. Eee, tutaj mamy, z tego co widzę, to bufory. Ciepła woda, tak. Tutaj Rafał jest wielkim fanem porządnego sprzętu. Eee, powiem Wam, pierwszy raz tutaj w ogóle widzę już po założeniu tego, w związku z tym nie będę się tutaj nie będę, nie będę się tutaj mądrował, co i jak i tak dalej. Później się najwyżej Rafała jeszcze podpytam. Natomiast tak, pewnie tutaj jest tak, baza dowodzenia, E S, nie wiem, czy tam znacie tą firmę, czy nie. Lemet. Nie, no dobrze, no wygląda porządnie. To jest chyba, nie wiem, czy sprzęgło? Nie, nie wiem. Ja to wiecie co, słuchajcie, będę improwizował. Albo lepiej chyba się tu za dużo chyba nie będę w ogóle wypowiadał. Także nasi stali widzowie to pewno wiedzą. Tam na pewno jest zbiornik wyrównawczy. Tak? Co tam jeszcze? No dobra, no tu mamy, wiadomo, tam mamy, mamy pompy. W ogóle tą, tą firmę kiedyś też tam parę razy widziałem. Zastanawiam się, ale wydaje mi się, że oni chyba mają dosyć dobry sprzęt. Kanał na YouTubie też mają jakiś, prowadzą. Co tam jeszcze? Hmm. O, więcej jest tego sprzętu, czyli widać, że ci, którzy zakładali, to, to są fani, jak gdyby. Co jeszcze? No tutaj mamy dwadzieścia parę stopni. Tak? A. Nie, no dobrze, podoba mi się. Znaczy wygląda to naprawdę całkiem tutaj tak porządnie. Także spoko. Tak? Nie wiem, coś jeszcze? Tu jest ponad czterdzieści. Dobrze. Zastanawiam się, domyślam się, że tak, że najprawdopodobniej jeden to jest kwestia ogrzewania, a drugi to jest pewnie woda użytkowa, ciepła woda użytkowa. No nie wiem, ale teraz no, trudno mi to powiedzieć, bo nie wiem, to trzeba by było już Rafała. W ogóle... A, i tutaj jeszcze mamy rekuperację. Cześć! Chodź, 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 chodź!
Cześć!
Słuchaj, cześć. O, wiecie, yy, w ogóle mam taki plan. Dobra, to już powiem ten, bo mówię tak.
No.
Nagrywałem odcinek, no nie?
Tak.
I tak, i tak sobie pomyślałem tak, bo po pierwsze, ten konkurs, wiem, że ktoś tam, ty tam masz swojego faworyta, tak?
Mhm. Tak, tak, tak.
Już prawie masz tam przyklepane i tak dalej, tak?
Zgadza się.
Dobra, okej, to najwyżej jakby co, to już tam Kasia będzie się kontaktowała z osobą, która wygrała. Natomiast w ogóle od, lecę na żywca. Słuchaj, wychodzę od Halinki, no nie?
Tak. Mhm.
I mówię moim widzom, że dwa, trzy dni temu dostałem telefon, no nie?
Tak.
Dzwoni Halinka, mówi przyjeżdżaj, pogadamy i tak dalej.
Tak.
Słuchaj, mam taki pomysł. Na żywo, słuchaj, będziemy od razu tutaj w czasie nagrywania, jak gdyby sobie to omawiali, tak? W razie czego później stwierdzimy, czy się nadaje, czy nie, jakby co opublikujemy, ale nam zawsze z reguły wszystko wychodzi, w związku z tym lecimy.
Mhm.
Słuchajcie, Halinka jest bardzo młoda duchem.
Tak jest.
Nasi widzowie to są sami faceci, mężczyźni. Czujesz?
No.
Zaczynasz już czuć?
No tak.
No, słuchajcie, Halinka jest totalnie niezależną kobietą sukcesu.
<laughs> Kanał dawaj. Bardzo, no kto? No.
No, no, no ja.
Pokażcie mi taką drugą, która mieszka w takiej chacie.
<laughs> No, słuchajcie, Halinka zadzwoniła po mnie, żebym przyjechał z tego względu, że tak, no mieszka w chacie tysiąc metrów kwadratowych.
Tak.
Ja przyjechałem do niej, ona mówi, wiesz, na następny dzień tam rozmawiamy i tak dalej, i tak dalej. Ona mówi, cholera, nawet ty, nawet, <laughs> nie, ona mówi tak, ty nawet tu nie mam się z kim pokłócić.
Co z tobą do czerwca?
<laughs> Czyli zobacz, ile w niej jest energii, no nie?
Tak, tak.
I teraz słuchajcie, tak sobie myśleliśmy w ogóle odnośnie tego, że skoro, wiesz, jak wiecie, jak gdyby, no, jest kobietą bardzo aktywną, przez całe życie, cały czas non-stop coś się u niej działo i tak dalej. Słuchajcie, może wśród naszych widzów jest mężczyzna, który chciałby sobie, jak gdyby, wiesz, no poznać może drugą osobę, może się trochę wstydzi i tak dalej, może nie wie, albo jest na tyle przebojowym i też nie może być może znaleźć czy coś, albo może w tym świecie wirtualnym poszukiwania sobie drugiej połowy, może powie, o właśnie, znalazł w świecie wirtualnym tutaj ten film, tak?
Tak. Mhm.
Obejrzał sobie jeden z odcinków u nas w, takim, w takiej playliście podcasty, tam jest wywiad z Halinką. No nie super, zobacz.
Mhm. No jest. Tak, tak, no fajnie.
Może i wiesz, i może ktoś z was być może może sobie obejrzeć i tak dalej, tak?
Tak. Tak, tak.
Eee, czy mamy kryteria? No nie, nie mamy. Jeżeli uważacie, że do mężczyzn, teraz apel do mężczyzn, jeżeli uważacie, tak, że Halinka jest atrakcyjną, przedsiębiorczą, fajną kobietą i jesteście nią zainteresowani, tak?
No tak.
No, to słuchajcie. Halinka, e, tata e, twój zmarł kiedy, Andrzej?
Andrzej, dwa lata temu.
Dwa lata temu. W związku z tym ona już jak gdyby jest gotowa do tego, żeby ewentualnie tutaj jak gdyby w swoje życie wprowadzić jakiegoś mężczyznę, tak? My jesteśmy gotowi, żeby jakiś facet się obok niej pojawił, tak?
Jak najbardziej.
Jesteśmy? Jak najbardziej.
Szukamy chłopaka dla mamy.
Dla Halinki! <laughs> Dobra, okej. Teraz tak. Eee, co jeszcze? Słuchajcie, nie wstydźcie się, nie krępujcie się. Pod tym filmem jest mail. Napiszcie parę słów o sobie, tak? Mam przykładowo tyle i tyle lat i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie tak, Halinka jest niezależna, w związku z tym...
Słuchajcie, nie piszcie, po prostu przyjedźcie.
O, ja, ty!
No i ty.
<laughs> Ty, no właśnie!
No pisać.
Przyjeżdżajcie, Grodno Dwór, flow i tak dalej, tak?
Nie, no czujecie, chcecie się spotkać, poznać mamę. Jasne, no to przyjedźcie po prostu, co tu pisać? Trzeba się poznać, na żywo.
Ty, ale jaki ogień. Czad, co?
<laughs> Na żywo. Nie wirtualnie, na żywo.
<laughs> Na żywo. Dobrze, teraz tak. Halinka tak. Ma prawo jazdy, ma samochód, non-stop płaci mandaty, słuchaj, za przekroczenie szybkości. Także wiecie, to jest kobieta energiczna, tak?
Mhm.
No, No, potrzebuję towarzystwa, słuchajcie, na kawę, żeby iść gdzieś tam na kolację i tak dalej, porozmawiać, tak?
Nie, no tak. Dokładnie, dokładnie. To, to jest konkurs.
Jest... <laughs>
Jest konkurs numer dwa.
Dokładnie, do wygrania miłość.
Tak.
No.
Dworze.
W dworze.
Lecę.
<laughs> Dobra, okej. Ja idę na górę. Rafał jest u góry?
Jest u góry.
Tak? Dobrze, okej.
Jest u góry.
Tylko Rafał...
Trochę gryzie, trochę gryzie.
A! <laughs> Rafał nie chce.
Bo listwy są nie ten.
Tak? Nie pasują?
Nie, ta, nie takie perfekte, jak powinny być.
<laughs> Dobrze.
Ale spróbujcie.
Dobra, okej.
<laughs> Pa!
To, <laughs> to co, słuchajcie, lecimy w takim razie na górę do Rafała i pokażemy, pokażemy wam, jak to tam, wiesz, wygląda, no nie? Bo naprawdę po prostu tak, jak on tam robi, szkoda gadać, no nie? On w ogóle nie chce przed kamerą, wiesz. My tam z Kasią to luz. Halinka to pierwsza w ogóle, tylko kamerę wyciągnij, no nie? <laughs> No, dobra, idziemy. Dobra. Dobra. Cześć.
Cześć. Ja kurwa nie podchodź.
Bez kija nie podchodź. No dobra, no tak jak wam mówiłem. Słuchajcie, e, ja biorąc pod uwagę, że... Rafał, dobrze mnie widać? Tu dobrze?
Jo, no, no, no.
Dobrze, super. Powiedz mi, na dole są dwa zbiorniki na wodę. Jeden to jest zbiornik na ciepłą wodę użytkową, a drugi jest na ogrzewanie, tak?
No. No, ogrzewanie, no.
Na ogrzewanie. Ok, i teraz tak, pytanie, bo powiedziałem już na wstępie filmu odnośnie tego, jaki był rachunek za ogrzewanie dwieście czterdzieści metrów kwadratowych?
Miesięczny siedemset pięćdziesiąt.
Miesięczny, siedemset pięćdziesiąt złotych za ogrzewanie dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Czy pomieszczenie było dogrzane wtedy, czy, czy to był pierwszy okres rozliczeniowy?
Pierwszy okres rozliczeniowy dwa miesiące, dwadzieścia dwa stopnie w pomieszczeniach.
Pierwszy okres rozliczeniowy, dwa miesiące, czyli tysiąc czterysta rachunek, tak? Bo było siedemset na miesiąc, tak?
No, no, no.
Tak? Dobra, dwadzieścia dwa stopnie. No to, no to, no to nie, to sami sobie wyciągnijcie wnioski, tak? Eee, dobrze, teraz tak. Patrzcie to. Czujecie? Normalnie po prostu petarda. Taki widok. Dobra. Słuchajcie, drzwi tarasowe. Dobrze mówię, Rafał? Dźwigiem były wnoszone. Czekaj moment. Okej. Dobra. Fajny widok, co? No mi się podoba. Mega. Petarda. Słuchajcie.
Także jakby co, słuchajcie, o widzicie tam te okna u góry? O tam, to tam jak ja przyjeżdżam, to zawsze tam śpię. Wiecie co, ja wam wkleję tutaj, bo jak przyjechałem dwa dni temu, przyjechałem tam chyba była <laughs> pierwsza w nocy, wezwany tutaj, to wam podrzucę wam karteczkę, jaka czekała. Tam takie serduszko jeszcze dorysowałem do tej karteczki. Także zobaczycie, jak mile jestem tutaj widziany. W ogóle mega fantastycznie. Bardzo to było miłe, to co przeczytałem na karteczce. No i także tutaj, o widzicie, tu jest taras. Tak, dobra. Dobrze. Okej. Dobrze.
Pauzę?
Proszę?
Pauzę masz?
Nie, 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 nagrywam. Ale spoko, luz, no nie? Ale w ogóle... A, bo tu będziesz ten. Dobra, lecimy dalej, nagrywamy. Rafał, tutaj wszędzie jest e, ogrzewanie zatopione, rurki, ogrzewanie podłogowe, tak?
No.
Dobrze, to jest raz. W ogóle jest rekuperacja, wentylacja. Tutaj. Tak, rekuperacja jest założona, ale ona nie działa jeszcze.
Tak. Nie, nie jesteś
Czyli ogrzewanie możemy powiedzieć śmiało, że jeszcze powinno spaść. No bo jak zacznie działać rekuperacja, to jeszcze spadnie.
No dokładnie.
W ogóle bez dwóch zdań. Tu jest światło w łazience?
Nie, nie, nie.
Nie ma. Ale jest po prostu petarda. No pełna po prostu lufa. Super. I tu w ogóle ledy jeszcze będą tutaj. Tak? Tutaj ledy dookoła są jeszcze, tak? Z tyłu. No. Mega, mega. Mega. Dobra. Tutaj. Tutaj będzie garderoba.
Pralnia.
Pralnia. Dobrze, pralnia. Później dalej idziemy. Pralnia. Tutaj jest sypialnia. Dobra, nie będę wchodził, bo jestem w butach. Ale dobra, już tu jest, wiecie, blisko. Jest blisko, tam jest e, garderoba przy sypialni, a w ogóle mega, wiecie co, e, tapeta jest taka z materiału w ogóle. To są nitki. Super. Przepięknie, bardzo ładnie to wygląda. Kurczę, nie wiem, czy to będzie tak widać, ale myślę, że myślę, że chyba, no to czujecie klimat, no nie? No, także naprawdę. O, o, tu ładnie widać. O, widzicie? Super, super. No. Dobrze, co tutaj jeszcze z takich rzeczy? Aha, no tutaj są przy rekuperacji te, tu są y, wloty powietrza, czyli powietrze w sypialni jest zaciągane zawsze. Tak? Dobrze myślę? Dobrze mówię? W razie czego mnie poprawiajcie. W sypialni się pobiera powietrze, Rafał, tak? Czy wyrzuca?
Zasysa.
Zasysa. No, bo w sypialni zawsze jest cieplej, dlatego dobra. I tutaj teraz wchodzimy do łazienki. Ok. O, tu fajnie jest, zobaczcie, jak to jest przemyślane. No nie, że szyba mleczna, tak? To jest bardzo fajnie też rozwiązane. O, Hejka. Dobrze. Prysznic. Fajnie. I tak samo tutaj też jest e, miejsce, gdzie jest pobierane powietrze, tak? O, no dobrze. Jeszcze idziemy sobie, wiecie co? Wejdziemy do tego. Wejdziemy do, do Zuzi. Ale nie będę wchodził, bo jestem w butach, ale tak rzut okiem, bo tutaj o, już, już tutaj zaczyna być ten. No. Tak, już zaczyna, zaczyna tutaj bardzo ładnie wyglądać. Słuchajcie, tam z tyłu w tle słychać Rafała. E, bardzo fajnie, że nas wpuścili, że nas tutaj jak gdyby, że pozwolili nam nagrać, pokazać wam, z tego względu, że ktoś z was może zaczerpnie sobie jakąś gdzieś tam inspirację i tak dalej, może odnośnie niektórych rzeczy. Także e, co jeszcze? W ogóle, w ogóle temat związany z Halinką mega, mega, uważam, super, no nie czujecie klimat w ogóle, jeśli chodzi o kwestię związaną z tym, jacy jesteśmy otwarci. Także, e, a kolejna kwestia jest taka, że E, że, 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 że co? A, no że właściwie to zasadniczo, jak już tak mówimy o Halince czy coś takiego, to ja, a Halinka to się <laughs> dużo nie różnimy, słuchajcie, z tego względu, że ja też również jestem na takim etapie, w którym e, nie jestem z e, moją byłą dziewczyną, z Martą, z którą tam byliśmy ze sobą tam ponad rok czasu i tak dalej. Marta była ode mnie, bo w, znaczy w ogóle udany, w ogóle super, bardzo fajny związek. Z takich w ogóle totalnie prywaty teraz lecimy, ale już biorąc pod uwagę, że po, pogadaliśmy sobie chwilę o Halince, no to myślę, że, że myślę, że też spokojnie e, ja mogę parę słów wam też o moim życiu, powiedzmy tutaj tym prywatnym powiedzieć. Czekajcie, to jest taki pogłos, to może przejdziemy tam, gdzie nie będzie tego. O, tu jest trochę lepiej. No. Tak? Dobrze. Tak? Dobrze czy niedobrze? No dobrze. No, aha. I kwestia jest tego rodzaju, że biorąc pod uwagę, że wspomnieliśmy tutaj na temat y, Halinki, tak? No to przecież też nic nie stoi na przeszkodzie, żebym ja wam też powiedział kilka słów odnośnie tego, jak to u mnie wygląda, tak? Przez ostatnie e, tam plus minus tam ponad rok czasu, tak niecałe półtorej roku czasu, gdzieś tam spotykałem się z Martą. W ogóle mega fantastyczna relacja. Marta bardzo fajna dziewczyna, super. Nasi widzowie stali, gdzieś tam mieli okazję na pewno ją w niektórych filmach widzieć. E, także, także udany, udany związek. Także e, czasami jest tak, że się z kimś spotykamy, a później się okazuje, że powiedzmy dochodzimy do wniosku, że nie, może gdzieś tam coś innego, tak? Wcześniej przed Martą też spotykałem się, byłem przez kilka lat z Moniką. Monika jest przyjaciółką Mileny, Mileny mojej córki. Oczywiście również udany związek, także trochę słychać w tle tutaj Rafała. Także to w kwestii takich tematów prywatnych, bo czasami niektórzy się pytają co, jak i tak dalej. Także tutaj też również może, może warto, warto parę słów powiedzieć na ten temat.
E, kolejna kwestia jest taka, że teraz na chwilę obecną akurat jestem na takim etapie, że no, za chwilę pojawi się w moim życiu kolejna dziewczyna, z tego względu, że e, każdy z nas, tak samo jak Halinka, tak, o której wcześniej wspominaliśmy, szuka drugiej osoby i zawsze chce z kimś być. To jest wiadomo, że wybór, nie każdy musi chcieć, natomiast jeżeli ktoś chce, to zawsze może, tak? Wiadomo, że to jest taki temat, powiedzmy, czasami trochę tabu, czasami nie i tak dalej, także to już w zależności jak kto sobie do tego podejdzie. Eee, co jeszcze? Eee, co jeszcze? A, no właśnie, słuchajcie, jakby się okazało, że może, może oglądają jakieś dziewczyny czy coś takiego, to ja również na chwilę obecną, na dzień dzisiejszy, jestem do wzięcia. Jeśli chodzi o kwestię e, moich oczekiwań, jestem otwarty, spokojnie, jeżeli dziewczyny są, e, preferuję młodsze, <laughs> w związku z tym, w związku z tym e, te wszystkie, z którymi się do tej pory spotykałem. Marta była piętnaście lat młodsza, Mo-, Mo-, Monika jedenaście lat młodsza i tak dalej, w związku z tym w tej chwili czas na dwadzieścia lat młodszą. Ale nie ma najmniejszego problemu, może być też dwadzieścia pięć lat młodsza, także luz. Ja jestem otwarty, nie oceniam, także spoko. Wiem o tym, że los mi sprzyja, czuwa nade mną, także mój los razem z aniołem stróżem pracują na to, żebym był szczęśliwy, w związku z tym nie mam się co martwić. Na pewno dostanę super fantastyczny prezent. Myślę, że w miarę z upływem czasu będziecie mieli okazję poznać, <laughs> z kim się związałem i z kim jestem. Co jeszcze? E, co jeszcze? A, w ogóle, w ogóle o Mileny mama, e, która była moją żoną, e, super fantastyczny związek. Mamy Milenę. Milena ma jedenaście lat. Natalia jest ode mnie dziewięć lat młodsza, no wtedy, kiedy, kiedy się poznaliśmy, tak? To, to również wtedy też była dziewięć lat młodsza. W ogóle mega super fantastycznie e, nam było ze sobą. Mieliśmy udane małżeństwo, później mieliśmy udany rozwód, a w tej chwili jesteśmy, jesteśmy w udanej relacji w kwestii bycia ja dla niej byłym mężem, ona dla mnie byłą żoną. Jesteśmy nadal rodzicami Mileny, co jest bardzo ważne i dla nas jest to bardzo, bardzo priorytetowe i traktujemy się z ogromnym i dużym szacunkiem. Natalia ma w tej chwili obecnie nowego męża, także Milena też również ma takiego małego brata. No i w związku z tym super. Myślę, że, myślę, że jeśli tylko i wyłącznie spojrzymy na to wszystko przez taki pryzmat, że przecież jeśli nie jesteśmy w danej relacji, w danym związku, to nie oznacza, że to, co było tam za nami, że to nie było udane. Tak? Przecież można mieć za sobą udany rozwód. O, wiecie, czy ktoś z Was kiedyś mówił o udanym rozwodzie? Słuchajcie, my byliśmy na jednej sprawie, mając dziecko. Można? Można.
Nigdy właściwie tak naprawdę się nie zastanawialiśmy nad tym, kto, co, jak, gdzie, jak z Mileną, czy ma jechać tu, czy tu, czy tu, bo to przecież to są takie rzeczy, o których myślę, że nie powinniśmy rozmawiać, a poza tym, jeżeli ludzie są dorośli, inteligentni, poza tym są otwarci i są dobrymi ludźmi wewnątrz, w środku, a za takiego się uważam i tacy ludzie gdzieś tam na mojej drodze stają, to w tym momencie e, mnóstwo fajnych rzeczy gdzieś tam u Ciebie w swoim życiu może się dziać, może się wydarzyć, tak? I te wszystkie rzeczy, Twoje były związki przecież mogą być udane, tak? Przecież nie trzeba je określać mianem nieudanych. Czy coś jeszcze? W ogóle bardzo improwizuję. Ten odcinek zrobił nam się bardzo, bardzo prywatny. Natomiast myślę, że biorąc pod uwagę, że mamy bardzo dużo stałych naszych widzów, tak? Już za chwilę będziemy mieli dziesięć tysięcy subskrybentów. Uważam, że, że to też gdzieś tam te informacje się Wam należą, z tego względu, że skoro jesteście z nami już tak długo i obserwujecie, oglądacie, część z Was ogląda, można powiedzieć, że praktycznie wszystkie odcinki, dlatego tym bardziej uważam, że dla Was warto, warto powiedzieć tutaj kilka słów na ten temat. A jeśli ktoś jest nowy, to może właśnie to go przekona do tego, że warto nas oglądać, tak? Warto mnie oglądać i warto podążać za naszym off-gridem, tak? E, czy, czy coś jeszcze? Nie, chyba wszystko, nie wiem, tak myślę, myślę sobie. Nie, chyba, chyba okej. Tak? E, słuchajcie, a więc tak. Trzymajcie kciuki za miłość dla Halinki, szukajcie, trzymajcie kciuki za, za, za moją przyszłą dziewczynę, tak? E, I co jeszcze? E, no nie, no właściwie wszystko. E, widzimy się na kolejnych odsłonach. No i co? I do miło. A, w ogóle słuchajcie, na sam koniec jeszcze wam powiem taka w ogóle ciekawa historyjka. Pozdrawiam pana policjanta, który mnie zatrzymał w momencie, kiedy mnie powinien zatrzymać i tak dalej, aczkolwiek okazało się, że, że jest to widz naszego kanału i ten pan, pan policjant mnie od razu rozpoznał, pytał się, to pan prowadzi kanał i to ja mówię, no tak, tak, super, słuchajcie, także w związku z tym pozdrawiam, ponieważ to spotkanie pana policjanta okazało się być bardzo miłym, zostałem pouczony i, i także w związku z tym e, fajnie. W ogóle bardzo fajna historia, ciekawa, taka mi- miła, bardzo miła, tak? E, to mamy? Mamy. Wszystko. Słuchajcie, trzymajcie się w takim razie. Widzimy się na kolejnych odsłonach. Cześć. A wiecie co, słuchajcie, jeszcze dogram na temat tego, jak jest tutaj zaizolowane, z tego względu, że to jest bardzo istotna informacja. Czyli tak, sufit u góry, dwadzieścia pięć, piana pór. Jeśli chodzi o kwestię podłogi, pod spodem jest garaż, ale tutaj pod spodem mamy piętnastkę styropian od spodu, czyli cały dół jest tutaj zaizolowany. Jeśli chodzi o kwestię wszędzie dookoła z zewnątrz, jest styropian dwudziestka.
Także w związku z tym było postawione mocno na kwestię jak gdyby izolacji, z tego powodu też te rachunki na chwilę obecną są takie, a nie inne, czyli po prostu niskie. Także co, trzymajcie się w takim razie, to robimy taką dogrywkę, jeszcze dorzucam po to, żebyście wiedzieli, dlaczego i skąd się wzięły takie rachunki. Na razie, hejka, cześć.